Siemaneczko, z tej strony Fafa, witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. No, długa przerwa była, ale to nieważne. Trafiliśmy Gaza. Udało się, bo ja, widzicie, zbieram bardzo długo, proszę bardzo, mamy, o, to jest nowy zadymiawy gaz. Chyba mamy już tylko na siedem levelu. To, to nie zobaczycie, jak go trafiłem, bo za bo dźwięk się popsuł jak zwykle. Coś musiało się popsuć, ale mamy gaza już na siódmym levelu, to mogę do niego jakiś gadżet trafiać. Proszę bardzo. Jeszcze mamy jakąś nowość w sklepie, proszę bardzo, mamy jakiś gaz ma skina, ale łapka w górę i subik z dzwoneczkiem obowiązkowo. O, nie, nie, nie. Gwiezdny sklep jakiś. No, zbieramy na niego. Będzie tego na pewno odcinek może podniecie. Ale nowy zadymiarz gaz już jest na moim koncie. W tym roku mi pięciu zadymiarzy. sześćdziesiąt dwa zadymiarzy, jak to... A pamiętam, było niedawno trzydzieści chyba zadymiarzy, więc... No. Ja ten nowy zadymiarz. O. Gaz, proszę bardzo, mam już na konto siódmym levelu. Okej. I trafi... Niestety openingu nie zobaczycie, bo jak mówię, dźwięk się popsuł. Ale powiem, w jakich skrzynkach go trafiłem, więc poprzedni sezon. No chyba, chyba trzydziesty sezon. Trafiłem go, nie wiem, w jakichś piętnastu może skrzynkach. Trafiłem go maksymalnie, więc... Więc bardzo fajnie. No i fajnie, w Gaza trafiliśmy. A tam też, też reszta składek zbieram na jakiegoś nowego, nowego zadymiarza, który ma wyjść, bo za niedługo będzie Halloween w Brawlu, więc... Co za misję? Patrz, dwieście pięćdziesiąt dwa tonów. trzysta! Ujojoj. Będzie grubo. Będzie ile golda? Według czterysta golda zdobyć, dobra. To tyle, tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. A, i w komentarzu napiszcie, czy odblokowaliście nowego zadymiarza. Trzymajcie się, cześć. Pa, pa.